Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Zagrajmy w Patapon. No i myślę, ruszamy dalej. Z tą pustą mapą jako ich przewodnikiem Patapony ruszą na nieznane tereny. Po, poznaj sekrety ukrytych ruin. No to mamy tutaj armię. Jeszcze damy sobie tutaj telefony. Trochę się zmieniło w tej armii od ostatniego odcinka. No ja to myślę na dobrze. No ale ruszamy. Na co trafimy? No i znowu to. Nie lubię tego. I nigdy nie wiem, czy kiedyś polubię ten przedmiot. No z jednej strony w miarę fajnie wygląda, ale co to jest w ogóle? A tutaj mamy kolejny bęben. Onia? Czyli bęben czaka czaka. A nie wiem, czy słyszycie, ale... Czy zwróciliście uwagę, ale w tle słychać padający deszcz. Wszechmocny, czy mnie słyszysz? Teraz nauczysz się trzeciej piosenki, piosenki obrony. To pozwoli Pataponom rozwinąć skrzydła. Czaka, czaka, patapon. Czaka, czaka, patapon. No i jeszcze raz. Tak długo aż wbijemy fever. Ok, jak nam każą już teraz. Walcz z Dodongą, strażnikiem jakiegoś dziedzictwa. Starożytnego dziedzictwa. Okej, już mamy fever i ruszamy. Jedziemy z tym koksem. I atakujcie. Małe ludki. O, będzie atakował, to obrona. I boom. No naprawdę. Co jest? Jeszcze raz, dobra. No zobaczcie, to obrona naprawdę coś daje w porównaniu z tym, co było teraz. A dlaczego? Dlaczego przerwało combo? Czyżbym coś źle nacisnął? Uuu, to mamy ofiarę. Mamy pierwszą ofiarę. Trzeba będzie go pomścić.
No i okej, tym razem nie udało się szybciej wbić combo. Ale na szczęście sobie poszedł. Nie wiem, co to by było. Chociaż, jak widzicie, jednostki mam pełne życie, więc ja nie wiem, może by się dało to przejść nawet gdyby nie uciekał. Nie uciekał, nie uciekała. Nie uciekał chyba, bo dinozaur, prawda? Chyba że Dodonga uciekała. No nie wiem. Może gdzieś był jakiś zapis, mm, który wskazywał płeć, ale to chyba nieważne. No i myślę, że teraz się złościmy jeszcze. Wrócimy obronę, zanim zaatakuje. No. No gin, pajacu ty. A, szkoda, że ucieka. To jest właśnie najbardziej denerwujące tutaj. Moment, w którym boss ucieka. Niepotrzebnie przedłuża to walkę. No chyba, że jednostki są słabe, a mamy jednostki leczące. To prawda, to jest, ma jest chwila, żeby je uleczyć. No ale okej, zaraz padnie. Zobaczcie, już się tutaj kuli już jest podatny na... Nie wiem, jak to nazwać. No, na wytrącenie z równowagi. Tak. No i dziękuję. Do widzenia. Żegnam. No i mamy deski. Zawsze marzyłem, żeby otrzymać z dinozaura deski. Starożytny strażnik. osiemdziesiąt siedem moment i jedna zwrócona czapka. No i mamy deski o nazwie Hinoki. No i tak, kiedy Patapon zginie, zostawia czapkę, która posłuży, żeby go wskrzesić. Znakomicie. Lordzie Klocu, czas, żeby przekroczyć pustynię. Legendy głoszą, że kiedy deszcz tam spada, pustynia nie jest taka straszna. Cuda są y, narzędziem bogów. Ono... Dobra.
Legenda głosi, że starożytni bogowie umieścili to, ten cud w Dodondze i mamy go znaleźć na plaży Pata. Nie plaży, na... Tak, plaży Patata. To jest ta pierwsza kraina. Yy, pierwsza kraina, na której możemy sobie zbierać mięso. Kurczę, brakuje tutaj kamienia, żeby zrobić potężniejszego, ale, ale tutaj też brakuje kamienia, kurczę. Wracając do tematu, to jest ta pierwsza kraina. Yy, I podejrzewam, że będziemy musieli zrobić tutaj dwa podejścia. Jedno właśnie po ten bęben, który pozwoli nam uruchomić cud, i drugi właśnie, żeby to, drugi właśnie to będzie cud, który, z którego mamy skorzystać. Ale przed chwilą usunąłem sobie tatepony, bo mm, mel, wiecie, jak melasy podchodzą, to zwierzyna się o tym orientuje, że melasy podchodzą. No i ucieka, tak? A chciałbym też z tej misji wynieść jak najwięcej jedzenia. No to co, nabijemy sobie combo jak najszybciej i ruszamy. No i dziękuję. I atakujemy. Bijcie, no. Dobra. No i gramy. Hej. Za każdym razem jak tak zagramy rytm, który jest, który jest pokazany na tym ptaszkach, to się podnosi jeden poziom do góry. I już. I coś wypluło. Jakieś dziwne ze znaczkiem Batmana. No i ruszamy. To znaczy najpierw naładujmy sobie combo, żeby zadać wyższe obrażenia. I ruszamy i atakujemy zwierzynę. No i zginął, znakomicie. No i jeszcze wy, spasione kurska. I no i ptaszek się jeszcze schowa jak mnie. Jeszcze jedna salwa. No i zginął, super.
I od razu zniszczyliśmy też kwiatek, który dał nam tutaj trochę monet. Kurczę, mogłem nie podchodzić, mogłem miotać już z takiego dystansu. Ale myślę, że to nie będą się opierać, nie będą uciekać. No okej, bijemy ich. Mam nadzieję, że jeszcze te dwa zabiję przed końcem mapy, bo ile dobrze pamiętam, to ta mapa nie była za długa. No. I tak ma być. No i monet też oczywiście trochę nazbieramy. Zawsze się przyda. Jakiś sklepik by się jeszcze tutaj przydał, żeby te monety wydawać, a nie tylko na rozwój pataponów. No ale okej. Kolejna misja za nami, z której wynieśliśmy przedmiot z znaczkiem Batmana. No okej. Uhuhuhu, ile mon-, ile monet? Pół tysiąca. Tak, kompas, tak, to jest kompas. Wiecie, nie pomyślałem o tym, że to może być kompas. Ale czy to ważne? Chyba nie. No i co? Co nam teraz powiesz? To samo. Dobra. To dziękuję wam za oglądanie. No i do, no i do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.